Czy rzeczywiście w branży nieruchomości można zarabiać aż na 26 sposobów? Podaję dzisiaj listę tych wszystkich czynności, sposobów zarabiania, usług, jakie możesz świadczyć, usług, produktów. Posłuchaj, ile możemy tutaj zdziałać w branży nieruchomości, jak możesz w tej branży nieruchomości zarabiać. Jeśli interesujesz się homestagingiem, czyli przygotowaniem mieszkań do sprzedaży lub do wynajęcia, to jesteś w dobrym miejscu. Nazywam się Agata Witkowicz i od ponad 3 lat tworzę markę Homestagerki Online, markę i społeczność kreatywnych, przedsiębiorczych kobiet, które chcą zarabiać na swojej wnętrzarskiej pasji. To podcast dla homestagerek właśnie, homestagerów, pośredniczek w obrocie nieruchomościami, fotografek wnętrz, inwestorek i projektantek wnętrz inwestycyjnych. Dla wszystkich osób zainteresowanych biznesową stroną homestagingu. Zapraszam. Wspaniała, kreatywna branża. Branża nieruchomości związana z mieszkaniami, domami, z wnętrzami, z urządzaniem wnętrz, z wnętrzarstwem. Jeśli rzeczywiście interesują Cię nieruchomości, interesuje Cię rynek nieruchomości, jeśli lubisz urządzać właśnie, dekorować, przestawiać, to naprawdę fantastyczne właśnie miejsce, fantastyczne miejsce dla Ciebie. Dziewczyno, rynek nieruchomości czeka, czeka na Ciebie. No dobrze, miało być 26 sposobów na zarabianie w branży nieruchomości i lecimy. Po pierwsze oczywiście homestaging. Ja tutaj ten homestaging rozdzielam na takie jakby 3 podstawowe usługi, czyli konsultacja homestagingowa, czyli konsultacja, chcę sprzedać mieszkanie, chcę je wynająć, co dokładnie mam tutaj zmienić. To jest punkt pierwszy, pierwsza usługa. Oczywiście stylizacja, czyli jesteśmy już na końcu procesu i to, co w ogóle niektórzy uważają, że to właśnie jest homestaging, czyli w wysprzątanym już, odświeżonym mieszkaniu układamy, aranżujemy, stylizujemy, dopasowujemy, prasujemy zasłony, poduszki, wstawiamy kwiaty do wazonu, układamy te ciasteczka, czy też pachnące bułeczki na blacie w kuchni, zioła i tak dalej. Stylizacja, pokazanie takiego już stylu życia i stworzenie we wnętrzu klimatu. Więc to jest taka druga usługa. No i oczywiście jest homestaging taka realizacja kompleksowa, mówimy od A do Z, czyli zaczynamy od konsultacji, homestaging pod klucz. Dostajemy klucze do mieszkania i po kolei tam wszystko robimy, kończąc właśnie też na tej stylizacji i na sesji zdjęciowej. No dobrze, czyli to są takie trzy pierwsze podstawowe, powiedzmy, usługi homestagerskie. Decluttering, czyli taka usługa odgracenia po prostu, nie ma naprawdę lepszego słowa, chociaż mnie się zdarzyło kiedyś, że jak powiedziałam klientce, że musimy tu odgracić, to klientka się bardzo Oburzyła, tak? To nie są graty i ona nie ma tu żadnych gratów, więc czasami <laughs> trzeba uważać, jak o tej usłudze mówisz. Decluttering jako usługa nie tylko dla osób, które chcą sprzedać i wynająć, ale też dla osób, które po prostu potrzebują sobie posprzątać albo przerasta je już liczba, ilość rzeczy w garażu, czy gdzieś w biurze, czy w salonie, u siebie w domu. No i też bardzo istotna część tego zawodu, tej pracy, czyli też właśnie mieszkania pospadkowe, takie właśnie też uporanie się nie tylko z tą ilością rzeczy, ale też z ogromnym tutaj też ładunkiem emocjonalnym. Kolejna usługa, jaką możesz świadczyć na rynku nieruchomości, to oczywiście usługa pośrednictwa. Usługa pośrednictwa w obrocie nieruchomościami, usługa starannego działania, usługa dla klientów i podażowych, i popytowych, czyli zarówno sprzedaję, wynajmuję, to potrzebuję pomocy pośrednika, ale też gdy szukam, gdy chcę znaleźć mieszkanie, które chcę kupić, tak, to też mogę korzystać z usług pośrednika. No tutaj właściwie już przechodzimy gładko do kolejnej usługi, czyli sourcing, czyli pozyskiwanie nieruchomości i wynagrodzenie za taką usługę znalezienia. Czyli jeśli ktoś właśnie szuka jakiejś nieruchomości na flipa, właśnie nieruchomości w złym stanie, nieruchomości w konkretnym miejscu, sourcing nieruchomości z jakimś trudnym stanem prawnym, czyli też takie poszukiwanie na zlecenie dla kogoś właśnie takich nieruchomości. Fotografia wnętrz. Oczywiście, jeśli umiem robić zdjęcia, jeśli się na tym znam, jeśli mam do tego dryg, to też jest to usługa związana z rynkiem nieruchomości. Fotografowanie właśnie mieszkań do wynajmu, mieszkań na sprzedaż, fotografowanie też wszelkich apartamentów wakacyjnych, czyli najem krótki. No i też oczywiście nie tylko, bo mogę fotografować też realizację projektantów wnętrz, prawda, na potrzeby portfolio. To jest też usługa i też tutaj zahaczamy o rynek nieruchomości. Zarządzanie najmem w kolejnym punkcie, czyli na zlecenie właściciela, na zlecenie inwestora zarządzam najmem. Zajmuję się całym procesem obsługi tego najmu, pozyskiwania najemców, rozliczania, podpisywania umów, kontroluję cały ten proces, zarządzam, prawda, zarządzam najmem. Tu dopisałam jeszcze w kolejnym punkcie, wiem, że już mówiłam o konsultacji homestagingowej, ale taka jeszcze konsultacja, ona jeszcze nie jest do końca homestagingowa, tylko to jest taka konsultacja dotycząca w ogóle najmu, czyli mam mieszkanie, chcę je wynająć i teraz chcę się skonsultować, jaka to ma być grupa docelowa, jaki to ma być najem tutaj, czy krótki, czy długi, czy średni, bo mamy już na rynku najem średni, który staje się coraz bardziej popularny. Więc to jest taka konsultacja w ogóle bardzo specjalistyczna, dotycząca tylko najmu, Tak? Chcę na tym najmie zarabiać i właśnie takie bardzo, bardzo precyzyjne tutaj zaplanowanie strategii właśnie najmu. Są też konsultacje, konsultowanie flipa na przykład, tutaj specjalnie to w kolejnym punkcie też zaznaczam, czyli konsultacja flipa oznacza doradzenie fliperowi, to jest też trochę taka konsultacja homestagingowa, ale tutaj ją tak rozdzielam, bo znowu można się w tym specjalizować, czyli doradzam fliperowi, jakie dokładnie tutaj działania, takie niskobudżetowe, dobrze zaplanowane, będą miały największe przełożenie, czyli mówiąc wprost, co się tu opłaca robić, a czego się absolutnie nie opłaca robić. Czyli nie chcę robić generalnego remontu, chcę poprawić wygląd tego mieszkania, chcę zrobić taki lifting i potrzebuję się bardzo precyzyjnie poradzić, w jaki sposób ten lifting zrobić, prawda? Co, gdzie, jak to ma wyglądać. Kolejna usługa, jaką możesz tutaj wykonywać też na rynku nieruchomości, to jest oczywiście wirtualny staging. Wirtualny staging to jest taka usługa, czyli robienie wizualizacji, w zasadzie można powiedzieć, no jakby rysunku, obrazka. Nie robimy faktycznych, fizycznych zmian w nieruchomości, ale wykonujemy taką usługę jakby stworzenia, no właśnie wizualizacji. To oczywiście działa przy takich nieruchomościach w bardzo złym stanie technicznym, kiedy jakby właściciel decyduje, że tutaj nie robi remontu, albo nie ma po prostu na to budżetu, albo taką ma właśnie strategię, tak, a potrzebujemy już pokazać na wizualizacjach, jak to może wyglądać. Wirtualny staging jakby on nie pomaga w momencie, kiedy ktoś jakby wchodzi do tego mieszkania, no bo siłą rzeczy to nie o to chodzi, ale to jest taka usługa, która pomaga jakby przy takiej no, decyzji sprzedażowej właśnie jakby na podstawie, można powiedzieć, dokumentów. I takie rzeczy się robi. Taki wirtualny staging, czyli robienie też wizualizacji, robi się też w przypadku flipów, czyli flipy mogą być mieszkania już sprzedawane tylko na podstawie wizualizacji. Czyli jeszcze się tam nie dzieje ta zmiana, jeszcze ten remont tam nie ruszył, albo właśnie z tym remontem dopiero będzie sobie radził ten nowy właściciel, tak? Ale już jest jakby dokonywana sprzedaż, bo już właśnie na podstawie tych wizualizacji będzie jakby widać, co tam można zrobić, prawda? Już zostało to przeprojektowane. Ok, kolejna usługa, no po prostu usługa remontowa. Usługa remontowa, jeśli mam jakieś dojścia, nie wiem, mąż na przykład prowadzi firmę budowlaną, to ja mogę na rynku nieruchomości też w taki sposób działać, że mogę po prostu sprzedawać usługę remontową, sprzedawać ją przy pomocy właśnie i homestagingu, i fliperom, i inwestorom, i tylko dla osób, tak, które jakby chcą sprzedać, wynająć mieszkanie, nie tylko inwestorom, mogę też po prostu dla osób prywatnych, które potrzebują dokonać jakichś zmian w swojej nieruchomości. Ale tutaj zahaczamy jak najbardziej, to dotyczy też rynku nieruchomości, czyli właśnie usługa remontowa. Następna usługa to są wypożyczenia. Wypożyczenia dekoracji, wypożyczenia mebli. Z tymi meblami troszeczkę jest trudniej. W Warszawie są takie wypożyczalnie mebli, ale chyba tylko na razie w Warszawie.
Ale jeśli nie mówimy o meblach, tylko o takich właśnie dodatkach dekoracyjnych, to takie wypożyczalnie jak najbardziej już powstały, są w wielu miastach i taka usługa wypożyczenia dekoracji jest usługą, którą można właśnie świadczyć. I jeśli chodzi właśnie o dekorację, to tutaj nie potrzebuję ogromnego magazynu. Mogę sama sobie gdzieś taki właśnie magazyn stworzyć i już mogę, mając trochę tych dekoracji, przygotowując taką ofertę, już mogę taką usługę proponować. Mogę taką usługę proponować inwestorom, pośrednikom w obrocie, tak? Tu proszę bardzo, jakiś gotowy zestaw wypożycz, przyjeżdżasz, zabierasz 3 gotowe, spakowane torby i wszystko jeszcze do siebie pasuje, więc to już jest w ogóle mega, mega usługa i ona ma jak najbardziej miejsce na rynku i działa. I uwaga, no nie tylko pośrednicy, inwestorzy. Mogę wtedy, jeśli mam wypożyczalnię, świadczyć też usługi dla innych homestagerek, czyli wtedy inne homestagerki też mogą być moimi klientkami, tak samo jak przy fotografii wnętrz. Jeśli robię zdjęcia, to moimi klientkami mogą być też inne homestagerki. Czyli wypożyczalnia dekoracji to taka kolejna usługa na rynku nieruchomości. Konsultacja zdalna, tutaj specjalnie to oddzielam, bo tutaj się otwierają już nowe możliwości, wtedy już w ogóle nie mówimy o jakimś rynku lokalnym, tak? Mogę świadczyć usługę konsultacji zdalnej zdalnie, czyli <laughs> na drugim końcu Polski mogę komuś coś doradzić. To jest troszeczkę inna usługa, tutaj jakby trzeba też sobie radzić technicznie z jakąś tam kwestią kamery, przesyłania filmów, nagrywania, pokazywania, ale też się takie usługi świadczy jak najbardziej. Można tam, prawda, przy pomocy właśnie tych narzędzi, przy pomocy dopytania tego właściciela też się takie konsultacje zdalnie robi. To jest ważne, istotne, jeśli na przykład właśnie mieszkasz w małej miejscowości. Wtedy uważam, że należy postawić też trochę na takie usługi świadczone na odległość. No dobrze, jak mogę jeszcze zarabiać na rynku nieruchomości? Oczywiście usługa dekoratorska, czyli bardzo różnie o tym mówimy, to jest czasami porada wnętrzarska albo właśnie usługa dekoratora, czyli ktoś nie chce wcale tutaj zrobić sobie jakiejś ogromnej zmiany w mieszkaniu, nie chce remontu generalnego, nie chce zatrudniać projektanta wnętrz i niekoniecznie, i nie chce też na przykład sprzedawać tego mieszkania, wynająć, tylko na własne potrzeby potrzebuje coś w nim zmienić. Tak, doskonale wiemy, o co chodzi. Tutaj, prawda, muszę coś zmienić w tym salonie, bo już mi to wszystko przeszkadza, jest brzydko, dawno tutaj nie było jakichś tam, prawda, zmienianych kolorów, mebli i teraz gdyby mi mogła Pani tutaj poradzić, co, jak, z czym i co kupić, tak? To może być taka właśnie usługa dekoratorska związana z tym, że właśnie przygotowujemy jakąś listę zakupową, klient, klientka sobie samodzielnie Po naszej konsultacji tej takiej dekoratorskiej dokonuję jakichś tam zakupów, ale może być też taka usługa dekoratorska, że na przykład jakby też fizycznie przyjeżdżam, coś pomagam coś dekorować. To może być też związane z różnego rodzaju eventami, chociażby taki najprostszy przykład, prawda, jakieś tam dekorowanie jakiejś, nie wiem, sali na ślub, taki naprawdę najprostszy przykład, związany z eventami, ale takie też właśnie dekorowanie jakby, albo też stylizacje też mogą być związane z różnymi sesjami produktowymi. Tutaj jesteśmy tak trochę na pograniczu stylizacji i dekoratorstwa, ale też taka praca na przykład dla projektanta wnętrz albo dla jakiegoś sklepu, dla salonu meblowego, dla takiego właśnie odbiorcy. Czyli właśnie te wszystkie takie usługi dekoratorskie. Projekty inwestycyjne, czyli to jest kolejna usługa i bardzo wyraźnie proponuję to właśnie oddzielić, czyli nie homestaging, bo czasami homestagerki robią projekty inwestycyjne i nazywają to homestagingiem, ale staging, jak sama nazwa wskazuje, to jest ta scenografia. To jest ten etap rzeczywiście jakby właśnie ostatni. Tak jak powiedziałam, po odświeżeniu, wywietrzeniu, pomalowaniu wjeżdżają dodatki, meble, dekoracje, pokazuje tam życie w tym wnętrzu. To jest w zasadzie staging. Bardzo mocny, osadzona jest ta usługa w rynku nieruchomości. Czyli nie dekoruję sobie tak, jak mi się tam podoba albo jak się podoba właścicielowi, tylko dekoruję tak, czego oczekuje rynek, tak? Tak jak to w tej lokalizacji dla danej grupy docelowej ma być zrobione. No więc projekt inwestycyjny to jest projektowanie jakby od zera, od stanu deweloperskiego, albo flip, to jest też projektowanie inwestycyjne, jeśli robimy remont generalny. I są to projekty, to jest taka nisza w projektowaniu wnętrz, z pogranicza właśnie projektowania wnętrz i homestagingu, bo tutaj trzeba się właśnie orientować w rynku nieruchomości. Tym się różni projektowanie wnętrz, tak, od projektowania właśnie inwestycyjnego. Projektuję znowu właśnie na zlecenie inwestora, ale pod grupę docelową, czyli muszę się znać na projektowaniu, muszę wiedzieć, jak pracować z inwestorem, czego on oczekuje i muszę też wiedzieć, czego oczekuje grupa docelowa, bo wtedy ten projekt jakby spełni założenia tej inwestycji. Czyli projektowanie inwestycyjne jako właśnie taka usługa z projektowania wnętrz i z homestagingu. Tu jest takie zazębienie się. Kolejna rzecz to takie konsultacje też albo usługi związane bardzo, tak bardzo wyraźnie wprost z najmem krótkim. To się wręcz się mówi, prawda? Konsultacja Airbnb, czyli mam nieruchomość, jakiś apartament wakacyjny albo w dużym mieście i wynajmuję go na krótki termin, na doby. Chcę wystawić na portalu Airbnb i to jest też troszeczkę inna usługa, W tym sensie właśnie, że tutaj trzeba się skupić troszeczkę na czymś innym. Tu jest istotna kwestia takiego pełnego wyposażenia, ciekawego designu, też takiego śledzenia jakby właśnie trendów. Może być taka usługa, mogę się w tym specjalizować tylko i wyłącznie właśnie Airbnb, krótki, bardzo krótki, tak, termin. Kolejna usługa, jaką mogę świadczyć na rynku nieruchomości, to jest konsultacja kolorystyczna. U nas tego nie ma za dużo. W Stanach, jak się o tym czyta, to to jest w ogóle niesamowite, prawda? Tam jest color expert, są kursy, prawda? Color master, color expert, <laughs> color expert master, <laughs> tak? Dotyczy to łączenia, dobierania kolorów. Czyli ktoś po prostu potrzebuje przemalować, nawet nie do końca potrzebuje zmieniać całe wyposażenie czy jakieś dekoracje, ale chce zmienić kolor na przykład ścian. Aczkolwiek nie mówimy oczywiście o kolorze ścian w oderwaniu, no bo mamy zawsze też jeszcze kolor podłogi, czy kolor stolarki, czy kolor mebli, to też są kolory, ale to jest usługa, która zdecydowanie polega na konsultacji kolorystycznej, na dobraniu kolorów, tak? I na pewno to rozumiemy, chcę sobie coś zmienić na ścianach, chcę zmienić kolor ścian, bo w całej tej różnorodności, w tej dużej jakby liczbie różnych dostępnych teraz i farb, i kolorów, i odcieni, naprawdę sporo osób jakby są, no właśnie się gubi, tak? Potrzebuje takiej pomocy, żeby właśnie dobrać te kolory. I taka usługa też jak najbardziej ma rację bytu i występuje u nas. Jakie mogę jeszcze świadczyć usługi na rynku nieruchomości? No mogę oczywiście sprzedawać też produkty cyfrowe, produkty fizyczne. Mogę napisać e-booka o tym, jak przygotować mieszkanie do sprzedaży, mogę napisać jakieś zrobić checklisty, mogę napisać książkę, wcale nie żartuję, tak? To też jest taki produkt, który mogę sprzedawać w ten sposób, też mogę właśnie w ten sposób mogę zarabiać, prawda? I takie produkty już u nas też na rynku są, można, sporo już jest, prawda, więc można też coś takiego w ten sposób właśnie sobie jakby dorabiać. Kolejna usługa na rynku nieruchomości, na przykład szkolenia, warsztaty, czyli usługa edukacyjna. I tu nie mam na myśli od razu oczywiście wielkiego szkolenia, wielka sala, bo to może dla niektórych z nas jeszcze, prawda, będzie tak troszeczkę brzmieć przerażająco, ale wyobraź sobie, że po prostu robisz jakieś nieduże warsztaty dla małej grupy, kilku osób, kilku znajomych pośredniczek i też możesz w ten sposób jakby generować sobie jakieś kolejne, nieduże, ale zawsze źródło przychodów. Zarabia się jeszcze na rynku nieruchomości oczywiście poprzez podnajem nieruchomości, czyli mogę posiadać swoje nieruchomości i mogę je wynajmować, mogę je podnajmować, mogę tworzyć kwatery pracownicze, to jest też taka kolejna gałąź rynku nieruchomości, gotowce inwestycyjne, podziały na mikrokawalerki, Tutaj zarówno mam na myśli, że dysponuję własnymi nieruchomościami, w ten sposób mogę zarabiać na rynku nieruchomości, ale też oczywiście znowu ponownie zarówno projektując, stagingując, czy właśnie doradzając, konsultując tego rodzaju jakby usługi na rynku, usługi i nieruchomości na rynku nieruchomości. I co jeszcze mamy w ostatnim punkcie, jaką ostatnią usługę? I jeszcze wpisałam mentoring biznesowy, czyli właśnie jeśli pracujesz już od jakiegoś czasu na rynku nieruchomości, właśnie jesteś homestagerką, albo pośredniczką, albo projektantką, to też możesz już pomóc osobie, która wkracza w ogóle, zaczyna taką działalność i już możesz z poziomu swojego doświadczenia, nawet właśnie jeśli pracujesz 3-4 lata, już możesz kolejnej osobie jakby zaproponować taką usługę, takie wsparcie, taką pomoc poprzez właśnie wprowadzenie, taki mentoring biznesowy na rynku nieruchomości, czyli właśnie doradzenie, jak taką działalność zacząć, jak się w danej lokalizacji, prawda, z jaką usługą tutaj, jak wystartować. Jeśli coś przeoczyłam, jeśli tą listę masz jakiś pomysł, jak mogłabym jeszcze uzupełnić, to koniecznie mi napisz albo w komentarzu do tego odcinka podcastu, albo po prostu w wiadomości prywatnej, albo w mailu kontakt@homestagerki.online, a ja ponownie jeszcze raz, tak jak na początku odcinka, <laughs> zachęcam Cię do działania na rynku nieruchomości. Kreatywna branża związana z wnętrzami. Wszystkie to lubimy, wszystkie to kochamy i naprawdę zobacz, ile tu jest różnych, różnych możliwości i usług i możesz na tym rynku, w tej branży zarabiać. Zapraszam Cię do słuchania kolejnych odcinków. Ta część podcastu, te odcinki są sponsorowane przez program grupowy Marka Klienci Sukces, program aktywacji, przestrzeń wsparcia i aktywacji dla homestagerek, pośredniczek, dekoratorek, stylistek, projektantek wnętrz inwestycyjnych, dla kobiet, które chcą rozwijać swój biznes, zarówno początkujących, które potrzebują dobrze wystartować i dobrze zacząć, oraz takich, które działają już od jakiegoś czasu, ale nie mają wciąż ułożonego swojego marketingu i mocno czują, że potrzebują przebić wreszcie szklany sufit zarobków. Zapraszam serdecznie.